We wtorek 16 lutego w Ambasadzie Rzeczypospolitej Polskiej w Oslo o godzinie 19:30 odbędzie się spotkanie przedstawicieli Polonii Norweskiej z sekretarzem stanu w Ministerstwie Spraw Zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej Janem Dziedziczakiem. W grudniu 2015 roku Jan Dziedziczak i sekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Adam Kwiatkowski spotkali się w Senacie z przedstawicielami organizacji polonijnych z kilkunastu krajów europejskich, w tym z Norwegii, w celu omówienia problemów, z jakimi spotykają się Polacy na emigracji i w celu nakreślenia sposobów ich rozwiązywania.
Dla nas to są bardzo ważne spotkania. Z jednej strony jest to wymiana argumentów. My przedstawiamy nasze propozycje, naszą wizję tego, co chcemy realizować, ale wsłuchujemy się też z wielką uwagą, wielką pokorą w głos liderów organizacji polonijnych na świecie.
Wtorkowe spotkanie w Ambasadzie Rzeczypospolitej Polskiej w Oslo da szansę zasygnalizowania problemów, z jakimi najczęściej spotykają się Polacy w Norwegii. Należą do nich m.in. po pierwsze, brutalna polityka i praktyka norweskiego Barnevernet wobec polskich dzieci. Barnevernet to realnie przez nikogo niekontrolowana instytucja publiczna posiadająca uprawnienia prokuratury, sądu i policji, której celem jest pomoc w zapewnieniu dzieciom i młodzieży bezpiecznego dzieciństwa i rozwoju. W rzeczywistości Barnevernet prowadzi politykę bezpodstawnego odbierania dzieci rodzicom i przekazywania ich norweskim rodzinom zastępczym. Najczęściej łupem prawdziwych polowań padają dzieci polskie. Po drugie, dyskryminacja prawna i ekonomiczna Polaków na rynku pracy i w urzędach. Ze względu na brak zorganizowania i nieznajomość prawa, Polacy stają się ofiarami ekonomicznych nadużyć. Po trzecie, sztuczna i przymuszona asymilacja. Blokowany jest odbiór telewizji polskiej przez administracyjny zakaz wywieszania anten satelitarnych. Polskie dzieci są pozbawione gwarantowanego przez Kartę Praw Człowieka ONZ i Dyrektywę 77/486 Unii Europejskiej prawa do nauki języka polskiego. Po czwarte, kłamliwe przekazy w norweskich mediach dotyczące naszej polskiej historii. Termin polskie obozy koncentracyjne, który pojawił się w norweskiej prasie w 2015 roku, czy też antypolska sztuka teatralna Nasza Klasa, wystawiona w tym samym czasie w Teatrze Narodowym w Oslo, to tylko niektóre incydenty, na które bardzo często Polonia w Norwegii nie ma możliwości skutecznego reagowania. Po piąte, brak mediów polonijnych w Norwegii. Brak mediów blokuje organizowanie się Polaków. Wiele cennych inicjatyw podejmowanych oddolnie przez Polonię w Norwegii upada z powodu braku przepływu informacji. Po szóste, brak jakiejkolwiek własnej polskiej bazy lokalowej, przestrzeni dla spotkań, wymiany myśli i rozwoju kultury. Jednymi z niewielu miejsc, w których Polacy mogą się spotkać w czasie wolnym od pracy, są sale przyparafialne.
W skali Norwegii jest ich zaledwie kilkanaście. Zainicjowana przez świętej pamięci profesora Stelmachowskiego idea budowy Domu Polskiego w Oslo została zablokowana administracyjnie. Największym problemem Polaków mieszkających w Norwegii jest jednak słaby stan ich zorganizowania. Przyczyn tej sytuacji jest wiele. Jedną z nich jest bardzo nieprzejrzysty i budzący poważne wątpliwości system finansowego wsparcia Polonii. Przykładem może być działający od lat 40. Związek Polaków w Norwegii, który nigdy żadnego wsparcia nie otrzymał, mimo że te środki przeznaczone na działalność polonijną, często niemałe, otrzymywały w Norwegii osoby i instytucje prywatne.
Przede wszystkim chcemy zmienić filozofię w stosunku państwa do naszych rodaków poza granicami kraju. Przypomnijmy, według różnych szacunków mamy około od 10 do 20 milionów Polaków poza granicami kraju. To jest ogromny kapitał dla każdego państwa. Podkreślę, zmieniamy priorytety. Polacy na świecie przestają być kłopotem dla państwa polskiego, stają się kapitałem państwa polskiego i partnerem państwa polskiego. My chcemy po pierwsze dbać o naszych rodaków za granicą, dbać o ich edukację, o to, żeby kultura do nich docierała, kultura polska, o polskie media, ale chcemy też prosić o wsparcie. Na tym polega partnerstwo, że prosimy naszych rodaków za granicą, żeby nas państwo polskie wspierali. Wspierali dobrym słowem, wspierali postawą ambasadora polskiego za granicą. Każdy Polak za granicą jest ambasadorem Polski, reprezentuje państwo polskie, wspólnotę Polaków i zależy nam na tym. Prosimy o to każdego naszego rodaka, żeby dbał o dobre imię Polski, żeby reagował na różne nieprawdziwe informacje o Polsce, które pojawiają się za granicą, żeby przedstawiał Polskę w jak najlepszym świetle. Na tym polega patriotyzm XXI wieku. Prosimy jednocześnie wszystkich naszych rodaków, żeby następnemu pokoleniu, pokoleniu młodych Polaków na obczyźnie, przekazywali polski język, polską kulturę, tradycję, polską historię i geografię. To jest ważne. Chcesz być patriotą w XXI wieku, możesz nim być na obczyźnie, ale pamiętaj, że przede wszystkim bycie patriotą polega na przekazaniu języka i wartości następnemu pokoleniu.
Polonia i emigracja polska w Norwegii liczy bardzo na nowe otwarcie we współpracy i na dobrą zmianę w relacjach państwa polskiego z Polonią.